Me, Robi to tryny, dla mnie, Trinity i maleństwa. Kutasy, złamasy. Kochanie, nic ci nie jest? Nie, w porządku. Kutasy, cieniasy. Moje plecy. Muszę szybciej wjechać na hopę. Praktyka czyni mistrza? Czekaj, pomogę ci. Dzięki. Kutasy, grubasy. Nic ci nie jest? Oż kutasy zakrętasy. Skręciłem kostkę. Mocno. Bardzo boli. Kutasy pierwszej klasy. Chodź do mnie, zrobię ci okład z lodu. Kutasy z kiełbasy. Przestań z tymi kutasami i chodź. Musisz rozchodzić nogę, musisz. Wszyscy na ciebie liczą. Nie wiem, czy dam radę. Nie pierdol, pewnie, że tak.